Bo ludzie nie mają pojęcia, że to nie będą kurde dwa wiatraki czy cztery, tak jak do tej pory oglądają.
Panie radny, ja mam pytanie, żeby pan sprecyzował konkretnie, o jakie umowy chodzi, bo ja naprawdę nie potrafię zrozumieć treści tego pytania, dlatego że ja nie podpisuję umów dotyczących lokalizacji wiatraków. Nie wyrażam zgody na budowę elektrowni wiatrowych. Nie ja. To nie jest kompetencja wójta.
Panie Przewodniczący, jedno pytanie od publiczności, jak się nas tu nazywa, może być? Może być.
Nie ma pytań.
Ciąg dalszy do tego pytania, jeżeli mówicie o referendum, jeżeli przegłosujecie to referendum, to jest króciutko, bardzo przepraszam, jeżeli nie pasują to.
Ja proszę,
Jeżeli przegłosujecie, że ma być referendum,
ale po prostu nie ma pytania. Ja odbieram panu głos. Ja odbieram panu głos.
jeżeli wy to przegłosujecie, bo zakładam, że radni zaczynają się rzeczywiście już teraz zastanawiać nad tym, co należy zrobić, to czy będzie można
Ale ja nie udzieliłem panu głosu. Ale czy do pana dociera, że ja panu nie udzieliłem głosu? Dociera do pana?
czy będziecie mogli głosować
Ale dociera do pana, że nie udzieliłem panu głosu?
nad planem zagospodarowania przestrzennego, bo to jest istotne, jeżeli nad studium będziecie mogli głosować, to czy również nad stacją?
Ja proszę pana o opuszczenie sali. Ja proszę pana o opuszczenie sali.
Dobra, dziękuję.
Ja proszę pana o opuszczenie sali.
Ale ludzie chcą to usłyszeć. To jest pytanie.
Ale w sposób demokratyczny.
No.
Sesja to nie jest konferencja prasowa.
To jest uzupełnienie pytania pani.
Panie radny Chomski, ja mam w związku z tym pytanie, czy ten wniosek pan podtrzymuje?
Chwileczkę, jeżeli można. Szanowni Państwo, jest to uzyskanie opinii, dlatego że następne paragrafy, artykuły ustawy o referendum mówią, że wynik referendum Rada wprowadza niezwłocznie w życie. Wynik referendum. A my chcemy uzyskać, jaka jest opinia mieszkańców w tej materii. Jeżeli 30% mieszkańców weźmie udział, jak pan radny chyba pamięta, i jeżeli będzie w zależności za lub przeciw, Rada zobowiązana jest niezwłocznie wprowadzić wynik referendum w życie. Czyli jest to opinia mieszkańców, a Rada później musi ją wprowadzić w życie.
I uszanować.
I uszanować oczywiście.
Kiedy?
Ja proszę o niedyskutowanie. Dowiecie się Państwo, jak będzie podjęta uchwała. Uchwała będzie nawet opublikowana w internecie. Dzisiaj można ją też będzie zobaczyć, ale na razie to jest tylko projekt.
Proponujemy przy wyborach, będzie taniej.
O, to do tego zmierzamy.
Harmonogram przeprowadzenia referendum jest w ustawie o referendum. W ciągu 50 dni musi być przeprowadzone referendum. Od opublikowania uchwały w Dzienniku Urzędowym Wojewody Wielkopolskiego. Załącznikiem uchwały jest terminarz też, ale to podam, jak przyjmiemy uchwałę.
Byleśmy do Mistrzostw Europy zdążyli.
Czekaliśmy pół roku, poczekamy i 2 miesiące. Szanowni Państwo Radni. Dobrze, ja odczytam całą uchwałę. Uchwała Rady Gminy Lipno w sprawie przeprowadzenia referendum gminnego dotyczącego lokalizacji elektrowni wiatrowej na terenie gminy Lipno. Na podstawie przepisów ustawy o samorządzie gminnym i o referendum lokalnym Rada Gminy Lipno uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Postanawia się przeprowadzić referendum gminne w sprawie lokalizacji na terenie gminy Lipno elektrowni wiatrowych. Paragraf drugi. Treść pytania w referendum brzmi: czy zgadza się Pan, Pani na lokalizację elektrowni wiatrowych na terenie gminy Lipno? Paragraf trzeci. Termin przeprowadzenia referendum wyznacza się na niedzielę dnia 19 grudnia 2010 roku. Paragraf czwarty. Wzór karty do głosowania określa załącznik nr 1 do niniejszej uchwały. Karta do głosowania jest koloru białego i ma format A5. Paragraf 5. Kalendarz czynności związanych z przeprowadzeniem referendum określa załącznik nr 2 do niniejszej uchwały. Paragraf 6. Wykonanie niniejszej uchwały powierza się wójtowi gminy Lipno. Paragraf 7. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia oraz podlega publikacji w Dzienniku Urzędowym Województwa Wielkopolskiego oraz wywieszeniu na tablicy ogłoszeń Urzędu Gminy Lipno i wiejskich tablicach ogłoszeń. I załącznik numer 1. Załącznik numer 1 jest to karta do głosowania w referendum gminnym zarządzonym przez Radę Gminy Lipno na dzień 19 grudnia 2010 roku. Pytanie referendalne brzmi: czy zgadza się Pan, Pani na lokalizację elektrowni wiatrowej na terenie gminy Lipno? Tak lub nie. Głosować można stawiając znak X w kratce przy słowach tak albo nie. Postawienie znaku X w dwóch kratkach lub niepostawienie znaku X w żadnej kratce powoduje, że głos jest nieważny.
Pieczęć Rady Gminy Lipno i pieczęć Obwodowej Komisji Wyborczej. To jest załącznik numer 1. Załącznik numer 2. Kalendarz czynności związanych z przeprowadzeniem w dniu 19 grudnia 2010 roku referendum gminnego na terenie gminy Lipno. Data wykonania czynności. Z dniem 22 października rozpoczęcie kampanii referendalnej. Do dnia 24 listopada 2010 roku powołanie przez Radę Gminy Lipno Gminnej Komisji do Spraw Referendum. Do dnia 28 listopada 2010 roku powołanie przez Gminną Komisję do Spraw Referendum w Lipnie Obwodowych Komisji do Spraw Referendum. Do dnia 5 grudnia 2010 roku sporządzenie spisu mieszkańców uprawnionych do udziału w referendum. 17 grudnia 2010 roku, godzina 24 do godziny 24 zakończenie kampanii referendalnej. W dniu 19 grudnia 2010 roku w godzinach od 6 do 20 głosowanie. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały referendum, proszę o podniesienie ręki. Dziękuję bardzo. Kto jest przeciwny? Nie widzę. Kto się wstrzymał od głosowania? Jeden wstrzymujący. Uchwała została podjęta przy 14 głosach za referendum i jednym głosie wstrzymującym się.